Siemano wam wszystkim, <clears throat> tutaj tivolt i zaczynam z menu, ponieważ mam tutaj takiego jednego frajera, który chyba chce się na mnie uwziąć, ale dlatego go zlikwiduję. No dobra, mój asasyn już jakiś... O mój Boże, co? Co ja zrobiłem? Dobra, nieważne, pozbyłem się ich przynajmniej. Nie chciałem zużywać na stówę, nie chciałem zużywać deszczu strzał. Ten kapitan jest znanym tchórzem. O, jak daleko on tam się ustawił. O Chryste, jest z całkiem drugiej strony. Dobra, to obejdziemy tą, tą strefę od zewnątrz. Tak, żeby mnie nie wykryli podczas tego przechodzenia. No to chyba muszę drugą stroną obiec. I co? Ja jestem tivolt oczywiście. Zapraszam was do kolejnego odcinka z Assassina. W tym... W tym odcinku... Kurwa mać. W tym odcinku załatwimy naszego ukochanego właśnie tutaj kapitana straży. Eee, kurwa, czy on znowu uciekł? Mam nadzieję, że ten tchórz nie uciekł w tej chwili. Załatwimy tego kapitana straży i wykonamy dwie misje mistrza asasynów. I to chyba by było na tyle na ten odcinek, ponieważ w jeszcze kolejniejszym odcinku chciałbym się skupić na wykonaniu wszystkich misji fabularnych z tej sekwencji D N A, w której w tej chwili się znajdujemy. Myślę, że może być ciekawie. Dlatego na razie ciśniemy. Ro, nie udało się. Ojej, jej, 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 nieładnie, nie o to mi chodziło. Dobra, okej. Ten, ten ziomek poprzednio był jakoś w tej okolicy tutaj, gdzieś ten kapitan był poprzednio, jak patrzyłem. Dobra, okej, jesteśmy już w tej strefie. Gdzie ten tchórz? Tam siedzi u góry, co za frajer. Dobra, czekajcie, spróbujemy. O kurwa. O. Powiadacie, że on zacznie uciekać, tak? Dobra. Ja wyjmę kuszę. Załatwię tamtego ziomka na dachu. Bo gość jak tylko mnie spostrzeże, za- zacznie spierdalać. Tak, tak to działa. Tylko ja sobie przejdę tutaj. Like a boss. Z ucieka, kurwa, nie, nie, nie. Nie może mi uciec. O fuck. Gonię go, gonię go, gonię go, gonię go. O, ucieka jak pojebany, no normalnie straszliwie ucieka. Chodź tutaj. A, jest, sukces. Jak w starym dobrym Asasynie jedynce, gdzie wiecie, gdzie cel trzeba było często gonić i właśnie tak na niego skoczyć w pięknym stylu i go zabić. Nie to co teraz, gdzie kurde nie ma już takich, wiecie, misja przybądź do miasta, zabij tego a tego. W jedynce czasem trzeba było pogonić swój cel. Mam nadzieję, że mnie nie zastrzelą stąd. Właśnie tam, Ezio, szybciej, szybciej. O, jeszcze kawałek, kawałek, tylko kawałek. Jest, sukces. Palimy to gówno. Burn this shit down.
Sweet. <gasps> Jezus Maria, już myślałem, że nie trafię w to gówno. Dobra, okej, możemy tutaj przypisać asasyna. Wykonać misję jego, taką przypi przypiszawczą. Let's assign a bitch here. Ha? No ten asasyn, Fatima, a to jest kobieta. <gasps> To ona? No ona, no raczej. To ona jest tym uczniem. No mam kurwa nadzieję, że to ta Fatima. Czekajcie. Tak, to ona, piętnaście i pół tysiąca, no to max. Uff, dobra, udało się. Już myślałem, że się spierdoli.
All quiet today?
Not remotely. A heated conflict is brewing between two factions of Romanis. One group has banded together against a woman they call Mirella, accusing her of swindling the poor on dozens of occasions. As we speak, they are on their way to exile this trickster by force if necessary.
By your tone, you seem to believe there will be trouble.
I do. Mirella's a frightening woman, and her temper is well known. I fear for anyone who crosses her.
Then we should give these Romanis our support. No good can come of this fight if it escalates.
Okej, trzeba załagodzić kontakt, tfu, konszachty cyganów. Sztukmistrzyni, ziomko... Teraz jej ziomkowie chcą, aby opuściła miasto. Co to za tłumaczenie? Ziomkowie? Okej, dobra. Może być ciekawie, może być chujowo. Przekonamy się. I like a boss, kurde.
We can escort the Romanis to the meet and provide protection until the impasse is resolved.
Kulturalnie w koszuli gram. Łyknę se.
A wise plan, but only in secret. If Mirella gets wind that the assassins are aiding her opposition, there is no telling what she might do. There they are. How should we proceed?
I za cyganką im broń. Okej. Spoko, bronić to ja mogę. Walka jest spoko. W ogóle broń sobie miałem kupić, ale ze mnie temp chuj. Ten cały, wiecie. O, ten ten mieczyk taki zajebiaszczy. Gdzie jest jakiś kowal? Aha, o kurwa. Ja jestem głupi, tu mam iść. A ja za, ja za asasynem biegnę, jak ja mam tędy iść. Upsi. Dobra, cyganko. Let's check this shit out. O kurwa. Co to miało być? Haha. Zabij go, zabij go. Zabij go. No. God damn it. A ja miałem sobie moje petardy dymne wybrać. Zasłona dymna, oh yeah, to jest zajebista rzecz. A to tak na wszelki, na wszelki. Spoko, spoko. Mój nóż rzeźnika mam.
Mam ochotę dzisiaj nawet skończyć tego asasina. Oho, ale by było nagranie. Oj, jebie. Ale to jest niemożliwe, żebym go teraz skończył. Za długa jest ta gra. Ale dobry motyw z tym, że ona, ona od góry rzuca petardami, a ja zabijam gości. Good shit. Kurwa, idą. Nice! Teraz tego. Gdzie tam ten chuj? Nice! Podoba mi się to. Nic nie widzę, ale chuj z tym. To jest dobre. Ktoś rzuca, wiecie, rzuca bombą dymną i są, przybiegają ludzie, dym znika, ludzie są na ziemi. I takie what? Okej. Czyli jabłko Edenu pokazało Altairowi, jak stworzyć pistolet. Holy fuck. Niezły ten artefakt. Nudna trochę ta misja. Poprzednie misje Mistrza Asasynów mi się podobały z tym gonieniem tej całej laski od teatru. Co tam biaczesy? Oh, shit! That was fucking brutal. Giń. Ładnie. Execution. Tiki, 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 boom, down. Ojej! No nie, no nie. Moja uczennica mnie chciała zdopierdolić. O, jaki ładny model. Patrzcie na jej twarz, jaka ładna.
You crook! You charlatan! How dare you defile our people? How dare you turn the city against us simply to satisfy your greed?
Keep your voice down. You know nothing of my motives.
I will not be silent! This woman is a trickster, a cheat. She robs the poor of their money by preying on their fears.
You will regret taking that tone with me.
Jaka wysoka.
What's wrong?
Ah. Murderers! Surrender yourselves! Stop right there!
He did nothing.
Ja pierdolę. Ale, ale szajs.
Protect the Roman, but do not harm the guards. This is a grave misunderstanding.
No dobra, dobra, zaraz was rozbroję wszystkich, aż miło. Nie.
Soldiers, in your haste to serve justice, you let the real murderer slip away. These women are innocent.
Dobry.
Okej, chyba się udało.
I will stop her before this gets out of hand. I give you my word, Mentor.
Bene, we will speak again soon.
Nie soon, tylko teraz. Gdzie jest misja mistrza asasynów? Aha, jeszcze mamy do kowala iść. Ciki-cing! Gdzie jest jakiś kowal? Tam jest kowal, tam jest ten. Kurwa, nieodnowione? No tak, tu jest cała masa nieodnowionych rzeczy. <laughs> Dobra, idę do kowala, którego odnowię. Przy okazji zahaczę o Herolda, likwidując sobie wanted level. Very good. Everything, you know, connects. Masz tu hajs, ziom. Zbroja mi się zmieniła, czy może dopiero... A nie, kurwa, co? Myślałem, że wygląda inaczej. Ale brzydko nie pasuje do mojego stroju. Ty, ej, kurwa, mój strój jest szary. Czemu nie jest biały? O, co taki kurwa brud? Nie. Nie, jest szary, czyli jest chujowy. Gdzie są jakieś krawce? Czekajcie, właśnie sobie przypomniałem, że jak wyłączyłem pokazywanie krawców na mapie, to mi też nie pokazało tych krawców, którzy są do odnowienia. Nie, mam pokazane. Mam, e, to spoko, okej, chill, chill. Nie jestem wkurwiony, najpierw idę do krawca. To mi się nie podoba. Ja chcę moją białość, a nie kurde szare ubrania, które wyglądają jak chuj. Dobra, przepraszam, wyglądają źle. Zbroja mistrza asasynów została odblokowana. What? O kurna! Zbroja mistrza asasynów, będę musiał to obadać. Uuu, yeah, to w następnym odcinku sobie obadamy. Znaczy obadam pomiędzy odcinkami, a zrobimy prezentację w najbliższym. Ohohoho.
Come, good folk. See the late...
Dawaj mi nowy kolorek. Sakiewki? Nie chcę sakiewek. Farbowanie ubrań. Jakiś ładny. Dobra, gdzie jest ta? Może zmienię ten kolor, bo tak ciągle tylko na biel masjafu. A to jest biel masjafu. What? Nie wierzę. Nie wierzę. Dobra. Weźmiemy sobie jakiś taki, którego jeszcze nie używałem. Widziałem tutaj była jakaś czerń. Coś tam, coś tam czerń. A może jakiś taki oryginalny? To jest na pewno zieleń? Aha, bo jest kaspijska i janczarów, co? E, od góry. Może takie coś. Dobra, weźmy sobie to. Tak, dla chilloutu. Jakim cudem ten biały się tak spierdolił? Brzydko, brzydko, jeszcze raz. Rozmawiaj ze mną, rozmowa. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to.
Dajmy takie, które się jakoś wyróżniają tymi kolorami. Dobra, weźmy bursztyn. Ale ten biały się zdupcył. Chyba że coś się... No patrzcie, nie, nie przekolorował się, to nie jest ten bursztyn. What the fuck? Co ja mam na zbroję w ogóle na sobie? To muszę zobaczyć. Wyposażenie, zbroja. Aha, jest mistrza asasynów, dlatego nie mogę zmienić koloru. Cholera jasna. Czyli to już jest zbroja mistrza asasynów. No to uwaga ludzie, patrzcie, prezentacja, to jest zbroja mistrza asasynów. Ale chujowizna. Nie mogę zmienić koloru. Nie. Dobra, okej. Kurwa. No do dupy wygląda. No ja nie chcę takiej szarości, cholerna jasna pała. Będę musiał to zmienić, poświęcić trochę życia na rzecz ładnego wyglądu. Tak już trzeba, no tak trzeba, no przykro mi. Wiem, że jest jeszcze inna zbroja, którą można odblokować. Nie mistrza asasynów, tylko jakaś inna. Której też się pewnie nie, nie da kolorować, ale to już trudno się mówi. Rozmowa z Suko, chce coś naprawić, chce coś kupić. No to, by, to jest gorsze od mojego na stówę, no właśnie. God damn it. Kili Janczara. Nie, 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 nie. Francuski bastard to był nie, jak to się nazywało? E, florencki bułat, to było to chyba, tak? Nie. Sycylijski rapier, o, dokładnie. Jej! God damn it. Nie wyglądam najładniej. Oj nie. Drogie te budynki. Dobra, okej. Czekajcie, szybkie cięcie. Okej, już jestem z powrotem. Zobaczmy, czy jest jakaś kasa do odebrania. Nie ma. Nie podoba mi się ta zbroja. Zbroja sama w sobie fajna, ale nie mogę zmieniać koloru. To, to siepałe. No ale trudno. Czekajcie, mogę to gówno zmienić? Tutaj w ekwipunku. Zbroja. Eee, dla asasynów, dyskrecja i szybkość, niezależnie... Ba, gówno. Chyba to zmienię. Albo zostawię. Dobra, niech będzie, kurde, zostawię. Będę przecierpię już ten kolor. Nie kolor się liczy, a skuteczność.
Taki antyrasistowski tekst. Dobra, tutaj mamy tą misyjkę mistrzusia asasynusiów. No to ciśniemy chyba, nie? No ciśniemy, nie ma bata. Czemu nie mogę zmienić koloru? To jest głupie. Poprzednie zbroje wyglądały identycznie i też nie mogę zmienić koloru. O co chodzi? Fu, poprzednie, poprzednie tak samo, wiecie, były zbudowane. A kolor mogłem zmienić. A teraz też mam, wiecie, osobno te nagolenniki i tak dalej, i tak dalej, a już nie mogę. To, to jest totalnie bez sensu. Wiecie, co innego w sytuacji, kiedy, wiecie, w dwójce ta zbroja wyglądała zajebiście. Ta, którą się zdobywało. A tutaj no trochę zsiepałem według mnie. No ale nic nie poradzę niestety. Mogę ją co najwyżej zdjąć. Przyda mi się poparcie Harolda. Szczególnie, że w tej chwili to na mnie tylko napierdala. Nie no, ładna jest ta zbroja, no ale sama zbroja tylko. Ten szary kolor mnie dobija. Tege, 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 tege. Powiem wam, że dość wcześnie, jeśli chodzi o fabułę, odblokowałem sobie taką zajebistą zbroję. Dobra, robimy.
Ezio, good news.
See?
Mirella was spotted here moments ago, purchasing various reagents and oils.
Such as?
What did the man say? Ah, walnut oil, cardamom, datura.
Datura is a deadly poison made from a flowering plant. Hmm. I may be able to track her.
O, zabij sztukmistrzynię za pomocą trucizny? Nie ma sprawy.
What is it, man? What do you see?
The subtlest evidence of things that have been. A trace here, a wisp there. Signs and scents. My senses are more finely tuned than most.
Aha, dobra, poszło na górę, okej.
This way.
Zaraz znajdziemy sukę.
We are getting closer. This seems right.
Suka, suka, suka.
Ah, see.
Easy. This is fucking easy, yo. Uuu, strażniki jakieś. Jebać straż. J, J S na sto procent. Wow, spory ten obszar do przeszukania mam. Bzium. Driftuję Ecjem.
She has been here within the past few minutes.
I will take cover while you flush her out.
Czy to nie była kobieta czasem? Gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
I am losing the scent.
Jak, jak pies.
This way.
Kurde, wyczuwa jej zapach. What the hell?
We are getting closer.
Uuu!
This seems right.
Janczarzy.
Ah, see.
To mi się nie podoba. Spoko, spoko. Co jest z tym gościem nie tak? Aha, to jest ten, którego mam pobić, co? Dobra, kurwa, pobijmy go.
I am losing the scent.
Nic mnie to nie obchodzi. Patrzcie, jakie tutaj, kurde, siekam rzeczy.
This is not right.
Dręczyciel, aha, osiągnięcie to jest, okej.
This way.
Okej.
We are getting closer. There.
Kurwa, to ona.
Dannazione!
Gdzie ja mam tą truciznę? Boom! Sukces! Giń, suko. Zaraz ją dorwie. Efekt działania trucizny. Ogarnij szaleństwo! Patrzcie na to, ludzie. Ciekawe, że nasze lekarstwo leczy nam zbroję. Jakie backflipy do przodu robi, wow. Spoko. Zdychoj. Bye bye.
So dies another wretched Romani. Is that what you are thinking, assassin? Maybe your heart is filled with pity for me. Then leave me be, for I despise such charity. I took what was owed me, in spite of oppression, of hatred, of ignorance. I live my own way, for myself.
Requiescat in pace.
Kocham ten tekst. Powiem tak, jest sweetaśnie, a wiecie czemu? Ponieważ wszystkie kryjówki w tej chwili są zablokowane. Dobrze myślę? Chyba tak. Yeah, sianko. Dobra, jesteśmy w siance. W sianku, co ja gadam? W siance. Czy mam jeszcze jakąś niezablokowaną kryjówkę? Uwaga, zablokowana. Zablokowana, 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 zablokowana. Du, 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 zablokowane wszystko. Okej, okay, dobra, jeszcze w tym odcinku, jak jesteśmy w temacie asasynów, to uratujemy, znaczy zrekrutujemy dwóch kolejnych. Niech mają. Wszystkie kryjówki zablokowane. Fuck yeah! Patrzcie na to gówno. Mwahahaha. Sweet.
Morduj go! Slow motion! Yeah! Co tam, laska?
You are not alone, Arkadishim, and you need not be afraid.
Let me repay your kindness with action, assassin. If you would have me, I will join your cause.
Templariusze rozpoczęli atak. Gówno mnie to obchodzi. Na Ateny. Aha, bo chodzi o te miasta, a nie o moje kryjówki. No tak, okej, dobra, kminię już. Tak się myślę, co? Ateny? Fuck Athens. Okej, okej, jeszcze jeden do uratowania. Czy tam do zrobienia jakiejś misji. Jeden pies. Jeden ho, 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 ho. Wrz, drift. O cholera, no to poszedłem. Poszalałem. Tamtych to nie ma co trenować. Mam pod dyrygen, dyryguję mistrzami asasynów, kurde. Co prawda mnie nie przebiją, nie, to nie ma szans, ale wiecie, i tak jest zajebiście. Ha, hop! Yeah! Gdzie ten ziomek do uratowania? Tutaj, tu, tudzież ziomkini. Jaki mam flow? To jest to. Hop, oh shit! No teraz dobrze, że miałem taką dobrą zbroję. Chyba ją jednak zatrzymam i przeboleję ten kolor chujowy. Pomóż mieszczaninowi. No świetnie biegasz, Ezio, świetnie. Bush! Widzę cię. I co to ma niby oznaczać? Jej! Gdzie ten mieszczanin? Nic nie widzę. Gdzie jest mieszczanin? To on! Lol, zaskoczył. Nie! Nie, co ja robię? O kurwa. Co się dzieje? No, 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 dajesz, dajesz, ziomek. Kurwa. No jedziecie. Cwaniaczki. O ten chuj. <gasps> O, umieram. Ty pało. To jest Janczar, dlatego ma tak dużo życia. No jedziecie. A nie, czekajcie, przecież mam tą wykokszoną broń. Jeszcze życia se łyknę. Tamtego muszę skontrować ewidentnie. Yeah. Combo kill by się przydał. Sweet.
No chodź tutaj, cwaniaku. I z nóżki, i masz po ryju. No ileż można. No chodź, no chodź, kontrachwyt ci zrobię. O ty chuju, nie! Strzelasz do mnie, co? Taki z ciebie cwaniak. Nie da się zrobić kontrkradzieży. Dobra, wkurwiłem się. Bum! Dobra, gdzie ten mieszczanin cholerny? Na dole? On chyba spadł. I gdzie on jest? U góry? What the fuck? How the fuck did he get there? Jeszcze nogi mu się gliczują. Rozmowa.
Do not despair in the face of this violence. Add your voice and your strength to the tide of opposition.
Ach.
I will, for I have longed to serve a cause larger than myself.
No fajnie ogólnie by było, wiecie, wytrenować się na asasyna. Dobra. Wyzwania asasyna. Ukończyłem wszystkie. Co mi to da? Dacie mi jakąś nagrodę za to? Odblokowano broń w siedzibie asasynów. Dużo odblokowań teraz, jak jakoś mi leci. No ale okej. Moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. W następnym wykonamy wszystkie misje fabularne z tej sekwencji. Bye bye!